Wszystkim tutaj Kwaśka, witajcie ponownie na moim kanale. W dziś, I w dzisiejszym odcinku e, będę oceniać polskich youtuberów. E, zachęcam Was do oglądania dalej i oczywiście zostawienia łapki w górę, subskrypcji i zapraszam Was. Dobra, pierwsza dziewczyna, jaka to będzie, będzie to Wersow. E, ma dwadzieścia cztery lata e, i jest bardzo charyzmatyczną dziewczyną. Ma bardzo fajnego pieska, Chmurkę. E, jest ona taka biała, jak widzieliście na pewno na zdjęciach. Biała, takie białe, malutkie, taka jakby coś takiego jak taka chihuahua, tylko że taka wło- włochata, nie wiem nawet jaka ta rasa. Ma ona bardzo fajne filmiki, e, są one dosyć długie, ale na przykład ostatnio był e, o podsumowaniu roku i mi się bardzo podobał. W ogóle e, ten team mi się też podoba. E, w ogóle, bo są fajni ludzie e, i oczywiście zaraz do nich przejdziemy. E, I podobają mi się jej filmiki, bo ponieważ ma ciągle fajne pomysły. Następna dziewczyna jest to Natsu. E, Natsu jest teraz w ekipie jakby drugiej Teamu X, który stworzyli e, piosenkę, którzy stworzyli piosenkę, która jest y, moim zdaniem nie, nie dosyć taka y, no jakby fajna, bo y, dużo jest tam jakby dużo jest tam takich rzeczy mm, nawiązujących do, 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 do tego teamu wcześ-, wcześniejszego. Każdy się upodabnia do każdego y, wcześniejszego teamu, bo i nawet słyszałam, że jeśli by oni na początku mieli zaistnieć, to by nie, nie zaistnieli z tego względu, że mm, jakby lu-, ludziom się niezbyt podoba, bardziej podobała im się wcześniejsza. I ona po prostu, bardzo mi się podobają jej filmy, też są fajne, w ogóle yy, ona jako osoba jest taka fajna też. Yy, wcześniej miała, jak widzieliście, yy, czarne włosy, bo grała kiedyś w szkole, a teraz ma bardzo blond włosy, bo sobie przefarbowała. No i moim zdaniem to wygląda teraz ładniej. Yy, kolejnym członkiem YouTube'a yy, jest Friz, który ma też tak około dwudziestu czterech lat. Jest chłopakiem Wersow, yy, jak już oczywiście wiecie. Yy, oni mają fajne, yy, fajne też filmy, tylko że nie podoba mi się to, jak oni się tak chwalą tym wszystkim. Podobają mi się ich samochody, ich domy, że mają tyle pieniędzy, to jest akurat fajne. Tylko że czasem, na przykład jak nie mają pomysłu na, na odcinek, to nie nagrają czegoś sensownego, tylko po prostu nagrają coś, żeby było i tak i tak ludzie to obejrzą, bo pokazują swoje fury i te różne takie, co oni fajnego nie mają. Więc akurat to mi się nie podoba, ale no fajnie to sobie czasem pooglądać. Kolejną osobą jest Lexi. Lexi ma dwadzieścia jeden lat. E, ostatnio zdała prawo jazdy, jeśli już wiecie. E, była ona w, w poprzednim teamie. E, jest ona bardzo fajna. Moim zdaniem ma ona taką jakby e, ciągłą taką energię i jest też taka śmieszna, trochę tak gada po angielsku, trochę gada po polsku, e, bo wychowała się w Stanach, ale mieszka e, teraz w Polsce.
Wcześniej mieszkała w Polsce w teamie, potem pojechała niedawno do y, swojej rodziny w Stanach, teraz znowu wróciła do Polski i już mieszka w swoim domu w Polsce. Kolejną osobą jest Marcin Dubiel. Marcin Dubiel ma dwadzieścia cztery lata y, i jest on mm, bardzo shipowany y, z tą Lexi. Ciągle myślą, że oni są parą, a tak naprawdę nie są, a tak naprawdę to nie wiadomo, czy oni są, czy nie. Ale czasem jak oni się gdzieś tam przytulą, gdzieś tam e, cmokną, to już oczywiście jest wielki szał, bo oni są parą. Sama czasem tak myślę, że oni są albo nie są, ale to jest tak naprawdę ich sprawa. E, ale moim zdaniem to Marcin Dubiel, e, to, to mi się jakby e, teraz jakoś nie ma takich fajnych filmów. Kiedyś tam w teamie to te filmy były takie jakby takie fajniejsze, bo nagrywali je bardzo dużo osób, że, że dużo osób było w tym, fi- w tym jego filmie i coś się działo tam, bo, bo tyle, tyle pomysłów, ile osób, prawda, tam było dużo, więc akurat wtedy mi się trochę podobało, ale teraz ostatnio przed świętami nagrał, że, że za ten rok, po, po podsumowaniu roku, tak jak większość, mm, większość właśnie youtuberów yy, i oglądałam to i nie pamiętam, czy coś mnie tam wzruszyło, czy nie, ale no pamiętam, że coś tam, coś tam fajnego mówił, miłego. Kolejna osoba jest to Stu, ma on dwadzieścia siedem lat. Kiedyś, jak wiecie, był on z Fagatą. No, ale jakoś zerwali, nie pamiętam kiedy do końca, może z rok temu? Jeszcze na początku dwa tysiące dwudziestego byli razem, pamiętam. Ale jakoś właśnie się im nie ułożyło, potem ona była z kamerzystą. No i ten kamerzysta te, też ją w bóle zrobił. Okazało się, że ją zdradzał, że jakiś tam pedofilem był, nie wiem jakie jeszcze rzeczy inne były, ale wiem, że był zły. No a wracając do Stewarta, to kiedyś on miał fajne filmiki, tak jak mówił Krzysiek, a teraz to ma takie... Mm, i nie ma, i ma, ale teraz już go wcale nie oglądam. Teraz Fagata. Yy, ma ona dwadzieścia jeden lat, tak jak wspomniałam. Co powiem o jej filmikach. Jej filmiki też mi się podobają, bo yy, robi różne takie poradniki, jak na przykład sobie poradzić yy, podczas okresu, jak sobie poradzić, na przykład opowiada o rozstaniach, opowiada o różnych takich yy, tematach tabu, prawda? Yy, polecam, żebyście ją włączyli, bo bardzo ona mnie jakby wciągnęła w tych tematach yy, i właśnie fajny pomysł dała na to. Teraz przechodzimy do Mortalcia. Ma on dwadzieścia cztery lata yy, i chodzi z Kartoni. Yy, Kartoni też ma około dwudziestu czterech lat. Yy, jak wiecie, obydwoje mieszkają yy, w jednym domu.
Oni się nazywają kumple. Wiadomo, że są tam inni, ale <laughs> jakoś e, oni mi e, wpadli w oko. E, podobają mi się ich filmy, bo obydwoje mają takie pranki na sobie, prawda? E, ostatnio właśnie niedawno pojawił się film, że oni są w jacuzzi, że on tam mówi, że chce mieć z nią dziecko. Ale tak naprawdę to to był tylko taki prank, ale niby ona się wkręciła, ale potem y, okazało się, że ona o tym niby tak podejrzewała, że to pranki, dlatego tak, no możecie sobie sami włączyć po prostu. Ale no podobają mi się z tego względu, że właśnie te, te, te pranki są takie śmieszne. No Krzysiek uważa, że nie są, ale moim zdaniem mi się podoba, no każdy ma inne gusta, prawda? Kolejna jest to Murcix, ma ona dwadzieścia dwa lata. Murcix jest z Wersow i Frizem w ekipie, a nie są w kumplach, mi się coś porąbało chyba. Yy, no i yy, ja jej tam dawno nie oglądałam, ale i nawet nie wiem, jakie ma filmy, ale no kiedyś mi się tam trochę podobały te filmy, tak jak wszyscy razem nagrywali, bo to było fajne w sumie. Kolejną osobą jest Mini Mike, ma on dwadzieścia cztery lata, yy, jest on wiadomo mały, yy, no i yy, mieszka właśnie z Wersow. Yy, I tak to go nie oglądam, yy, tylko go oglądałam właśnie jak tak grupowo coś nagrywali, na przykład u Wersow, u Friza, bo i jeszcze tam Trąba, zaraz o nim opowiem. Jak u nich się pojawiał on na kanale, to wtedy oglądałam, jak oni tam skakali do basenu, takie śmieszne <laughs> rzeczy mu robili, no to oglądałam. Ale tak to, to nie oglądam. Kolejna osoba to Julia Zugaj. Ma ona dwadzieścia jeden lat i jest właśnie w teamie X, X dwa jakby. Z Natsu ma ona fajnego pieska, on, ona tak śmiesznie mówi do tego pieska, takiego czarno-białego, na pewno niektórzy z Was znają tę dziewczynę i tego pieska. No mi się wydaje, że bardzo miła ta, jest to, ta osoba jest i w ogóle jest taka, no taka bardzo miła, nie widziałam, żeby się w ogóle wkurzała, taka bardzo spokojna, taka oaza spokoju. No jej filmy, jej filmów jako takich nie widziałam, widziałam tylko właśnie jak w Team X nagrywali, ale, ale tam bardziej na Instagramie ją obserwuję i oglądam, jakie tam śmieszne rzeczy robią na story i tak dalej. Teraz przechodzimy do Beksów. E, Beksy stworzyły, jak wiadomo, Natalia Długosz i Ola Nowak. E, Ola Nowak ma dwadzieścia dwa lata, a Natalia Długosz, a Nadia Długosz ma dwadzieścia cztery lata. E, one to stworzyły, ale potem e, Ola chciała odejść stamtąd e, i za jej miejsce weszła Rianna Krysian, która ma dwadzieścia dwa lata, tak jak Nadia, e, i teraz razem tworzą Beksy. E, powiem Wam, że oglądałam je dawno, ale z tego co pamiętam, to bardzo mi się to podobały te odcinki, były takie śmieszne bardzo e, i polecam Wam, żebyście je włączyli. V I P Team, E, mają około trzydziestu lat, jak wiecie. E, na, na TikToku też moż-, możecie zobaczyć ich filmy, a także na YouTubie, właśnie tak się nazywają V I P Team. Na, na, na początku się nie wiem, jak nazywali, bo dopiero ich potem dostrzegłam. E, to są po prostu takich e, dwoje ludzi, e, kobieta i mężczyzna. E, ta kobieta jest e, ś-, e, niewidoma, a ten mężczyzna e, jakby mm, ma taką zaćmę, że widzi, ale y, żeby coś dostrzec bardziej, to musi sobie oko przybliżyć do telefonu i wtedy widzi. Jakoś oni mnie tym dostrzegli, bo jakoś mądrze mówią o tym wszystkim, opowiadają, jak im się z tym żyje, y, śmieszne żarty na ten temat i po prostu umią, umią tym zaciekawić i w ogóle nawet śmieszne mają filmy. Więc polecam Wam, żebyście je włączyli, bo mnie osobiście się podobają. Teraz przechodzimy do Julii Kostery. Ma ona siedemnaście lat e, i bardzo mi się podobają jej filmy, te jej hole zakupowe i w ogóle jak chodzi z tym swoim e, chłopakiem. Zaraz powiem, kto to, na pewno wiecie. E, ale zaraz o nim troszkę opowiem, ale, ale teraz o Julii. E, ja mam szesnaście lat, no będę miała siedemnaście, więc ona by miała teraz osiemnaście, więc jest e, wobec nas różnica duża. Znaczy, może nie różnica duża, tylko o rok. E, ale no, z wyglądu wygląda, powiem Wam, na dwadzieścia parę. Mm, Jak się dowiedziałam, że ona ma szesnaście lat, czy tam siedemnaście, e, to... bo nie pamiętam już, kiedy tego się dowiedziałam, to naprawdę się zdziwiłam, bo myślałam, że ona ma ze dwadzieścia parę lat. Mm, jak w ogóle z twarzy, ale i nawet jak się ktoś bardziej też umaluje, tak jak ona się tak mocno maluje czasem, na przykład się chodzi na te gale i te różne, mm, no to rozumiem, ale y, naprawdę nie powiedziałabym, że ma tyle lat. Teraz przechodzimy do Czuksa. Ma on osiemnaście lat około. Y, I on chodził kiedyś z Queen of the Black, y, która ma siedemnaście lat. Będzie miała osiemnaście. Jeżeli już wiecie, ym, około kwietnia y, Queen of the Black, czyli, czyli Ju-, Julia Pelć, y, nagrała film, na którym mm, opowiada o swoim toks-, o swojej toksycznej relacji właśnie z tym Czuksem, że trafiła do psychiatryka, bo nie dawał jej, yy, nie, nie dawał jej przestrzeni wcale, yy, chciał ją ciągle mieć przy sobie, tak ją kontrolował ciągle, no i nie potrafiła sobie z tym poradzić, samookaleczała się i takie różne inne rzeczy. Queen of the Black właśnie, jak mówiłam, ma osiemnaście lat, e, jej filmy też mi się podobają, e, różne pytanka, różne niepytanka, e, w ogóle nawet, w ogóle filmy, różne vlogi i tak dalej. Nie, nie pamiętam, czy ona ma vlogi, dawno nawet nie, nie nagrywała, ale na Instagramie nawet e, Jakby jej sama osoba mi się podoba. Pamiętam, że była drama z tym, że ona chodzi z tym, z Filipem Zabielskim, ale ja się na to naprawdę nabrałam, bo, bo myślałam, że naprawdę oni są razem, ale okazało się, że, że nie są i to była tylko taka podpucha. Ale no udało wam, udało im się, bo wielu osób jakby to nabrali, no i mnie też. Kolejną osobą jest to Paulina Soboń, która ma dwadzieścia pięć lat. Ma ona jednego synka, który nazywa się Aleksander, yy, i męża, który nazywa się Bartek Maszewski. Yy, Ona ma teraz sama Maszewska, yy, ponieważ wzięli ślub yy, w wakacje, w sierpniu. Ona właśnie gra w Waksach, podobają mi się w ogóle jej też filmy i to, jak ona zajmuje się i Instagramem, i tym, że nagrywa, no i zarazem mieć dziecko. Jej mąż zajmuje się, jest żołnierzem, zajmuje się właśnie tymi sprawami. Przyjeżdża, czasem go nie ma długo w domu, ona musi sama z synkiem siedzieć. Sylwia Przybysz ma dwadzieścia dwa lata i jest ona z Janem Dobrowskim, który ma dwadzieścia cztery lata. Są oni razem. Ostatnio słyszałam, że Janek się zaręczył Sylwii, tylko że to trochę dziwne, bo zaręczył się jej dopiero jak ona jest teraz z drugim dzieckiem w ciąży, już niedługo ma mieć termin, bo ma już duży brzuszek, tak jak widziałam na Instagramie. A pierwsze dziecko ma na imię Pola. E, też tutaj możecie zobaczyć, jakie ładne dzieciątko. E, no i też się dziwię, że sobie tak dają radę, jak i nagrywają, jak i mi się podoba e, i dziecko też, i mi się właśnie podoba, jak oni tak e, nagrywają takie fajne też filmy. Właśnie ona też różne poradniki, czy warto kupować na przykład e, ubranka dziecięce, czy warto je kupować, czy, czy nie warto. I też różne takie, yy, takie związane z macierzyństwem, niezwiązane z macierzyństwem, ale naprawdę podobają mi się i bardzo mi się te, też podoba, jak ona śpiewa, też lubię jej piosenki. Zaczęła ona, jak miała siedemnaście lat. E, pierwsza jej piosenka to była Zmiany. E, pewnie się stresowała przy tym, jakby każdy się też stresował. No i widzicie, udało jej się, jest sławną piosenkarką, sławną youtuberką. E, no i też ma sławnego przysz-, przyszłego męża. I jak na razie powodzi im się świetnie, ciekawe, jaka płeć będzie kolejnego dziecka. Bo, ja, bo jak na razie tego nie chcą zdradzić. Kolejną osobą jest Kacper Błoński. E, ma on dwadzieścia dwa lata e, i chodzi z Julią Kosterą, która ma siedemnaście lat, tak jak mówiłam. E, Kacper Błoński, jak wiecie, e, bił się z Marcinem Dubielem na M M A. E, no i Kacper wygrał.
Yy, nie wiem sama, czy słusznie, czy nie, ale pewnie tak, bo yy, żadnych pewnie nie było takich umów, że pewnie wygram, yy, to ci da, zapłacę albo coś. No pewnie nie, tylko tak po prostu wygrał, mi się wydaje, z uczciwości. Ja nie wiem, bo ja tego nie oglądałam, ale wiem, że dużo osób to oglądało. Yy, I takie niby dramy były o to, że oni się tak biją, a tak naprawdę, no ja też się niby ciekawiłam, ale nie aż tak, bo nawet nie wiedziałam, gdzie to obejrzeć, nie wiedziałam nawet, yy, kto wygrał, dopiero potem się dowiedziałam, ale wiem, że Lexi też to przeżywała, bo myślała, że Marcin yy, wygra, ale oczywiście nie wygrał, no i wygrał yy, Kacper. Yy, powiem Wam, że yy, jakby on jest też takim człowiekiem niby fajnym, bo z Julką jak się pokazuje, to yy, fajne mają te filmy, jak u Julki widziałam, yy, bo tego Kacpra tak naprawdę tako nie oglądam jako samego, rzadko mi się zdarzy. Yy, bardziej właśnie jak oni w tym teamie byli, prawda? Yy, to wtedy właśnie trochę ich oglądałam, no bo wiadomo, w większości, bo znałam tą Natsu, mm, Fagatę, Lexi i dlatego oglądałam ich mm, bardziej, a tak to Kacpra samego nie oglądam. Kolejne są to waksy i ostatnie. Jest w nich Paulina Soboń, która ma dwadzieścia pięć lat i Przemek Burkacki, który ma około dwudziestu czterech lat, bo nie mogłam znaleźć do końca, ile on ma lat, więc tak wzięłam na oko. Ale mi się wydaje, że właśnie też tak około. No i też lubię waksy, też one są śmieszne, różne takie przygotowania do szkoły, jak, jak nie iść do szkoły, jak ominąć egzamin, czego nie robić na wakacjach i takie śmieszne rzeczy. Bardzo mi się one spodobały, tak jak samo jak Beksy. Też one są bardzo takie fajne, śmieszne, możecie sobie poglądać i popatrzeć. Dobrze, to już wszystko w dzisiejszym odcinku. Myślę, że Was nie zanudziłam. Myślę, że Wam się to chociaż troszkę spodobało, chociaż minimalnie. I no i co? I zostawcie łapkę w górę, subskrypcję i do zobaczenia w następnym odcinku, ale klasłam.